Cześć, witam was bardzo serdecznie, jestem MineSplendor, jest ze mną Gosia.
Hej wszystkim.
I witamy was w być może ostatnim odcinku Minecraft Co-op Complex.
Mamy nadzieję.
Tak. No, ostatni nie...
Chociaż już był u ciebie ostatni odcinek.
Tak, już to jest drugi ostatni odcinek.
Tak.
Więc...
Mamy nadzieję, że nie będzie trzeciego.
Dobrze. No tu jest tam fabuła, że uciekamy, tak no źle, najgorzej, no.
No. Co to tam?
Jezus, strzeliłem z łuku.
Aha. Um.
Iziu! Oj!
Oh my god!
A nie umieraj! <laughs>
Mhm. No to tak.
Mm.
Tepnij mnie.
O Boże.
<laughs> Dobry początek, tak.
Tak, znaczy na górę wrócę, żeby nie było, że coś ten... O, Jesus.
No. Zobacz, czy coś tu jest. A, to są same mieczyki.
O, dobra. <laughs>
Czekaj.
Jeszcze raz, ale tak ładnie, wiesz. O. Możesz z shiftem.
No ej, nie!
O, dobra.
O!
<laughs> Trzymaj shift.
Czekaj.
O.
Czekaj. Kontrol, nie shift.
A.
Ja właśnie, bo ja mam kontrol. Czekaj, ja zejdę pierwsza.
No właśnie, pozbieraj się.
Dobra, ja pierdzielę. No to dobre zejście, słuchaj. Okej.
Uuu, ale tutaj jest fajnie.
Wow.
Co? You aren't going to make it. You're going to die.
O nie, tam są zombiaki.
Dobra, mogę pójść. Cyk, ale dwa tylko, nie jest źle.
Ja stawiam pochodnie.
Hmm. Ej, to ten zombie jakiś taki zladżony.
<laughs> No i co, idziemy?
Okej, dobra. No. Jezu, paśki.
<gasps> Ile ich?
Ja tu oświetlę teraz. Cyk. A, bo on tu ma taki wybieg mody normalnie.
Przepraszam!
Ja spoko.
<laughs>
Albo ja, to, ja tą dobiję jeszcze. A Jezu, nas w ogóle snajpi.
Barbara, co ty tak skaczesz? Ej, ona normalnie z jednej strony na drugą i w ogóle. O mój Boże.
O Jesus. Dobra.
No.
Zginiemy.
Nie masz już hełmu. Oh my god.
No to już chyba w poprzednim odcinku nie miałem.
Ja butów. O nie.
Mm. Ej, teraz nic nie masz.
O nie. No. Ja już nie mam nic.
Kurde.
Czekaj. E, a, bo ja muszę założyć, mam gatki.
A, okej.
Czekaj, czekaj chwilę.
Okay. Mhm. Się tu trochę powybijam.
Ja muszę się najeść. <gasps> Pająk!
O Jezu. Idę.
Sebastian, weź!
O.
Bo ja zginę.
No kurde, kolejny! Ile ich? Ej, nie, jeszcze ten zombie. Fucking shit. Jezu.
Ej, gdzie one tu? Bo one tu jakoś skaczą z tamtej strony, ty.
No bo one jakoś... Nie trzeba tutaj te spawnery szybko machnąć.
Trzeba...
Tutaj.
Ja tu jest jeszcze jeden pająk na górze. O, chodź!
O Jezu.
No, kuźwa.
I teraz cyk. Nie, muszę się najeść.
A tu jest taki mały. Dobra.
I tu na górę da się wejść.
O my... To mnie bleje!
Sam cię bije. O, i tu jest jeszcze ten spawner, to go też cyk.
Pająk.
Jezu, zdążył się zrespić, kurde. No, je, spadłem.
Co?
Czekaj.
I do góry. Taki cyk i cyk. Albo nie tak, nie do końca cyk. E...
Tak, cyk. <laughs> O, o.
O, dobra.
O nie, Sebastian, bo ja muszę się ten... Tam jest znowu...
O ja! Ale to są drzwi do nich.
Ja muszę się najeść. Aha, dobra, bo ja już się wystraszyłam.
Ej, do nich nie ma wejścia, w sensie... Na razie, mi się wydaje, że tam do nich trafimy od góry czy coś. Albo lepiej do nich nie trafiać, może, bo, bo to może trzeba...
Oh my god. Ej, ale one leją przez te w ogóle.
Tak, bo to jest parkour! I jak spadniemy, to spadniemy do nich.
Oh my god.
O!
A tu?
O!
Aha, tu nie ma przejścia.
I o, dobra, nie spadłem.
E, czy ty sugerujesz, że ja też tam muszę iść?
Tak. Tak, jeżeli spadniesz, to spadniesz. <laughs> Wierzę w ciebie.
Nie.
O, ostatni skok.
Nie, ja się boję.
No easy. No nie! Uciekaj, uciekaj!
Szybko wychodź!
Dobrze.
Ja pier... No ostatni, nie. On jest jakiś taki głupi po ukosie.
No on jest tak trochę trudniej, no. No.
Jak ja mam tam skoczyć?
No tak o.
Ja pierdzielę, nie.
<laughs> Ej, no.
Nie, ja nie skoczę.
No skoczysz.
Czekaj, ostatni raz, a jak nie... Oczywiście drzwi. Czekaj. Ja nie umiem tam skoczyć, no. To jest jakoś głupie półko.
Jak nie umiesz?
Nie umiem, no ja nie umiem w parkury.
Dajesz. Tak skup się i skoczysz, no.
Skup się, no.
O, aż tutaj mogę wejść. O, hello. Ej, no.
Mhm, nie, tepaj mnie, bo ja nie będę tu skakać. Szybko! <laughs> Sebastian!
No dobra, spokojnie.
Szybko! No.
Ej, no kuź.
Chyba sobie jaja robisz, no dobra, spokojnie.
Ej. Ej, ale tepłem cię i umarłaś na dole, że byłaś tepnięta tutaj przez chwilę.
Wiesz co?
To wie, dajesz, szybko się pozbieraj tam i potem cię tepnę. Ja się przygotuję nawet.
Ale no, jak ja mam się tam pozbierać?
No szybko.
Sebastian, no chyba sobie żartujesz, tam się nie da pozbierać.
Jak się nie da? No, ale skacz, zbierz, tepam cię.
No przecież no zobacz, ile ich tutaj jest.
No dajesz.
Tepaj.
Nie! Nie! To nie! To co? Przestań!
Mógłbyś się odsunąć?
Dobrze, idziemy dalej.
Poczekaj.
Albo się ubierz się.
Ja pierdzielę.
Sobie tu zombie zabiję. Ej no.
Nie, to jest nieporozumienie.
Jezu, prawie bym ci uderzył.
Nie, ja się muszę... Poczekaj, bo ja mam, kurczę, trzy serduszka.
A to się na ten, ja tutaj powybijam w tym czasie, co mogę, tylko że...
O mój Boże.
A tu na górze są te spawnery, tak.
Ej, a tu jest jakiś przycisk w ogóle, patrz. To coś otwiera.
O, a on po tamtej stronie.
A tam drzwi. To idź.
Czekaj, idę. Jest, to jest niemiło. Nie, chwila, bo ja tutaj natarcie robią mały.
Okej. Oj.
Idziesz tam?
Trudno tam wejść, ja ci powiem. Ale Jezu, one jeszcze z góry spadają. Ja umrę. Albo, ale nie, dobra, dobra jest.
E, nie! No to poczekaj. To można najpierw wybić.
Jestem. Idź, albo nie, ale w ogóle nie mogę się najeść.
I teraz musisz mi tu otworzyć.
Ale tak, masz tu.
Czekaj. Jezus Maria.
Jezu, mały, mały, mam trzy i pół H P.
Ej, mały leci! Otwórz.
A, czekaj.
<laughs>
Masz? Wow.
Ej, co tu tak harczy? Masz.
W ogóle, nie żeby coś, ale ja słyszę blazy, nie?
Oh my god. Ja też. Ej, tu są spawnery jeszcze.
Dobra, i...
Nie da się jakoś tam, kurczę.
W sensie, chyba teraz jak będziemy... Tak, tu się da.
Oh my god.
Tak, cyk, cyk, nie wiem, tak jakoś tu, tu. Ło, tak dla bezpieczeństwa.
I, i co teraz?
E, jak tu się idzie? Ej, czy trzeba...
Nie może trzeba skoczyć, nie?
Właśnie chyba trzeba.
No chyba nie.
O! I o.
No ja nie skoczę, nie ma opcji. Raz spróbuję.
No jak nie skoczysz?
No i dawaj, tepaj mnie.
Dobra, typa.
Ja nie będę się z tym...
No, <laughs> stój w miejscu.
Nie, Sebastian! Odsuń się, odsuń się.
No to stój w miejscu, albo trzymaj shifta.
No to się tepaj.
<laughs>
O Boże.
Dobra, idziemy <laughs> jeszcze.
Jaka masakra.
No i tu, wow, nie, nie, ja tu, ale w, dobra, w sumie.
Ja to pierdzielę.
Kuźwa, ej nie, my tego nie zrobimy.
Fucking shit.
W nogi, w nogi, dwa H P, półtora, jeden. Ej, szybko tepam cię, bo ja umrę zaraz.
Ja już umarłam.
Ja wiem, ale tepam cię do... Ej, jesteś tutaj?
Nie.
Ej, to czekaj jeszcze raz, masz? I ja się muszę najeść i w ogóle mam jeden... Ej, my tego nie zrobimy.
No nie zrobimy.
Tam jest, ale tam jest aż tyle ich.
Znaczy moje rzeczy. Trzeba pochodnie. Daj mi pochodnie.
E, masz.
Bo ja tak nie jestem pozbierana. Ja spróbuję...
Ja mam dwa H P, więc muszę poczekać trochę, nie?
Ale jak?
Jezu, on już tu idzie!
Aha, one tu idą, one tu idą. Ja nie mam żadnego... Daj mi jakiś mieczyk jeden, chociaż zwykły.
E, masz. O, Jesus. Ale nie, ale to... Kurde. Ej, ale jak to zrobić? To jest impossible, kurde.
Nie wiem.
Jak coś zaraz umrę, nie? Albo nie, albo nie, ja się tepa... Nie, te, tepa.
Tam jest jakaś dźwignia, Sebastian!
Gdzie jest dźwignia?
Tam widziałam dźwignię. Czekaj, zejdźmy.
Czekaj, ja tu jakoś idę dookoła.
Ja mam pół serduszka, nie?
Ja mam trzy.
Tam jest dźwignia na jednym tym, e, spawnerze.
Chwila, jolo. E, zabite wszystko. Ale tam jest kolejne, tam są drzwi i one...
Gdzie zabitek słyszę?
No bo one się teraz jednak respią. Albo tu jeszcze nie jest, cyk.
A nie, dobra, czekaj.
Ej, nie, półtora H P, jeden H P, pół H P, umarłem.
Jest. One się rozpią, Sebastian, od nowa.
Nie, ale się muszę te... Tu co jest z nimi?
Nie! No ja też zginęłam. Nie zajebiście.
Nie!
Tak!
Ej.
One się tutaj wszystkie pojawiły od nowa, po prostu. Wszystkie naraz. Mhm. <laughs>
Z tej strony się...
No.
Dobra, jesteśmy. Musieliśmy wrócić w ogóle. Z samego początku tych komnat.
I my chyba musimy przelecieć tu po prostu.
Tak. Ej, no.
Ale jak tam wejść?
Ej, tam są w ogóle jakieś te przyciski, wszystko.
Ej!
Pół H P, umarłem. Nie, ja się szybko tepam do ciebie. No nie caps lock.
Szybko! Cofaj się!
Cyk, ale... Wow, ale itemy.
Wlazłam gdzieś tu, nie wiem. <laughs> Ja coś pozbierałam, Sebastian.
Okej. Tylko tam trochę...
Ej, co to za dźwignie tu są?
Czekaj, ja tu...
Zamknij to.
Chwila.
Chodź tu.
Nie, ja, ja zbieram, zbieram. Easy.
Dobra, zbieraj.
Właściwie prawie easy. No nie easy, jednak nie easy.
I chodź szybko.
Oj, no nie umrę, umrę. Kuźwa.
Szybko się tepaj, bo tu jest jeden.
Jak jest... Ale tu... Kurde, bo ja gówno zebrałem.
Za tobą.
Oj. No nie, wracam, wracam szybko.
Byłaś.
Dobra, nie wiem co mam.
O, zamknęłam drzwi.
Ach, Jezu, nic nie mam.
Czekaj, czekaj, po, powoli, powoli. To jest twoje na pewno. To...
Co tu jest jeszcze?
Bierz swoje rzeczy.
O, ale chyba w sumie najważniejszy jest tylko mieczyk chyba, nie?
No chyba ta.
Bo mam, coś jest tu lazur.
Ej, nie mam żadnego jedzenia, nie? Poza mięsem.
Ja mam trzy te, trzy schabowe. To mogę ci dać dwa.
Dobra, to mniej. Nie no, to mniej. Może.
Nie wiem.
Lepiej. Trzymaj. Ja będę jadła te. Z potwora najwyżej.
Dobra, to...
No dobra, chodź.
A pochodnie... A chyba są pochodnie.
<clears throat>
A masz jakieś pochodnie?
Nie.
To da, masz po...
A mam, mam, mam.
A, ale dobra, i tak masz, bo tego mam tego dużo. Dobra, to otwórz. I teraz ja. O, Jesus. I co tu jest? Fabuła.
Masakra. Czytaj.
Final T N T Blockade.
Jezu, jakie długie.
Ostatnia blokada, która... Aha, możemy go zabić, coś.
Kill another soul? Co?
You're still doing cash. Aha, bo on mówi, że wiesz, bo my chcemy go zabić i on ten, wiesz, tam...
Mhm.
Jesteśmy źli dalej, you're going to...
Mhm. Właśnie to czytam.
Faithful and die alone, nobody likes you.
Co za w ogóle, co to ma być? Ha, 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 aha.
No ja nie wiem. Ha, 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 ha. Dobra. Dobra, mu chyba odbiło coś.
O, jest dźwignia. Jest dźwignia.
Jest! Dobra. I tu będzie, tu chyba będzie jakiś finał.
No. Mam nadzieję.
Zaraz. To gdzie nas jeszcze nie było? Tu jest dwójka.
Jedynka. Tu przyszliśmy. Ej.
To nie wiem, to może, może tu trzeba wrócić i coś tu jest.
A tu trójka.
Chyba tak.
To są bloki złota w ogóle.
No.
Co to jest? The Dropper Control Room.
Ej. Nie.
<laughs> Czekaj, to może właśnie tu może.
No chyba nie.
Tak, to odblokowuję pierwszą i T N T Drop Button, all three blockades. Tak! Po tym musimy, musimy tu kliknąć.
Poczekaj. Gdzie ty jesteś?
Och, w tym Blockade Control Roomie. Tu, tu, tu.
Aha.
Zginiemy pewnie. <laughs> Tak, bo tu wszystko się ten i te...
No.
Chcesz nacisnąć?
Nie. Ty naciskaj.
<laughs> Dobra, cyk.
Coś jest to? Tak, wy...
Zabijamy go! Jej! Kolejną osobę zabiliśmy.
To.
Się no wełnę czy coś. <laughs> E.
Jeszcze zaraz.
I rzec, no właśnie.
Pokaż.
Tu się otworzyło!
Uuu.
Patrz tutaj.
Aha. Okej. Uuu.
Jej!
To jest droga zwycięzców.
Tak.
<laughs> Chyba.
O, wagoniki!
Wagoniki! Ej, wagoniki są mega fajne. Czekaj.
Mhm. Oj, dobra.
No.
Cyk.
Idziemy.
Dobra, to mamy chyba już ostatnie wagoniki.
No.
Wow. Ale w końcu się udało.
Masakra, nie? Te blazy to było prze przegięcie trochę.
Zobaczcie z tymi blazami, no. Kurde.
Aha, słyszę. Y?
E, to też. Dobra.
A, już?
I co teraz?
<laughs> Co teraz? Idziemy. Wyszliśmy!
Wow, jest zielono.
Koniec! O Boże!
Kredyty.
Ej!
Tak, tu mamy auto... Jezu!
Creeper! <laughs>
O Jesus. Tak, ale tu mamy autorów wszystkich. Beta tester, beta tester, kreator. Dobra, to sobie był jeden autor.
Oh my god.
Portal do głównego tego.
Mhm. Boże.
Cyk. Tak, i to już jest sam początek. To, to udało nam się skończyć mapę.
Tak. <gasps> Co to? Co to kuźwa? Sorry. Ej, gdzie ja lecę?
Nie lecisz, suj się tam. Wyjdź z tego.
Ej, ja lecę.
Nic, <laughs> jakie le...
Aha. <laughs> Jeszcze lecę. Bo jeszcze ten telefon miałam i to mnie tak zdezorientowało. Ej, no i co? I koniec.
Tak, koniec.
Boże święty.
Oj, Jesus.
Cieszę się.
<laughs> Czy ogólnie, no właśnie fajna jest.
<laughs> Znaczy, generalnie mapka jest spoko.
Się dużo zagadek było spoko.
Bardzo fajna.
W sumie pierwsza część była taka kupowata trochę.
W niektórych miejscach jest przegięta.
Tak, ale właśnie najgorsze są te momenty walki.
Bo w sumie to, co mieliśmy u Gosi w poprzednim odcinku, na przykład z tym chodzeniem z tymi dźwigniami, to, to po prostu w sumie trzeba było ogarnąć, bo myślimy wszystko w dół, a tak to trzeba tak zamieniać.
Mhm, prawda.
Więc w sumie jeżeli są takie zagadki logiczne, to było fajne, ale właśnie z tymi walkami to mógł, mógł sobie ten gość w sumie oszczędzić ich.
Tak. Trochę przegięte, tak. Trochę, naprawdę, niektóre to były przesadzone.
No, może nie tak, że całkowicie je wywalić, ale właśnie te, te najgorsze, na przykład z tymi blazami, albo to, co było w jedynce, te bronienie, to tego powinno na jedno nie być.
No.
A tak poza tym właśnie elementy logiczne były spoko, czasami nas zagięły.
Tak, tak. <laughs> Tak.
Znaczy, że to głównie jeszcze polegało na tym, żeby chodzić w tej i we w te, bo w sumie jednak w Minecrafcie za bardzo się niczego więcej nie zrobi, nie? Ale no, ale ogólnie fajnie było.
No nie. Fajne. Na pewno twórca się tu napracował. Te wagoniki były najlepsze generalnie.
Tak. No ta fabuła też jest jakaś tam, w sensie ogólnie byli przyjaciele.
<laughs> Najbardziej mi się podobały. Tak, no i musieliśmy zabijać Elizę, Ruperta i tam był
No właśnie w sumie właśnie było też spoko z tymi właśnie różnymi blokami, co mają nam pomagać, to właśnie to było fajne.
Tak, też bardzo fajne, no.
No. No tylko autor też, też nas ten <laughs> lubił obrażać.
Tak, dokładnie.
I ogólnie, więc no. Ale ogólnie to bardzo fajnie.
Ale generalnie fajna, polecamy, tak.
No. Dobra, ale to by było na tyle.
To co, kończymy?
Tak. W drugim, ostatnim odcinku <laughs> udało się zakończyć.
Masakra. <laughs>
Więc tak, ja wam dziękuję za oglądanie, była z Gosia.
Udało się. Byłam. I dziękuję za oglądanie całej serii. Pa, pa.
Tak, papa. Pa.